Dzień dobry Państwu. Dwie informacje dzisiaj po zarządzie. Ja przedstawię pierwszą, Robert Biedroń, współprzewodniczący, drugą. Zarząd dzisiaj wybrał szefa sztabu. Jeżeli chodzi o wybory do Europarlamentu, została szefową sztabu posłanka Katarzyna Kotula, ministra rządu naszego.
Tak, szanowni państwo, Lewica dzisiaj, jak powiedział pan współprzewodniczący Włodek Czarzasty, miała posiedzenie zarządu i przede wszystkim oczywiście rozmawialiśmy o wyborach samorządowych, ale jesteśmy także gotowi do wyboru do Parlamentu Europejskiego. Podjęliśmy ważną decyzję dotyczącą szefowania sztabu. Wchodzimy z nową energią. Lewica zawsze była o zmianie, zawsze była o przyszłości, zawsze była o tym, żeby ludziom żyło się lepiej, żeby te sprawy, którymi się zajmujemy, tyczyły konkretnych ludzi, Polek i Polaków, i o tym też będą te wybory do Parlamentu Europejskiego. Będą o tym, jak sprawić, żeby ludzie więcej zarabiali, żeby rachunki za prąd były niższe, żebyśmy oddychali lepszym powietrzem, żeby Polska była bezpieczniejsza, żebyśmy wszystko to, o czym jest Europa, przekładali na praktyczne życie ludzi. I o tym wszystkim komunikować będzie Katarzyna Kotula, szefowa naszego sztabu, ale w sprawach komunikacji odpowiedzialną szefową w tej sprawie będzie Joanna Scheuring-Wielgus, która poprowadzi naszą nową, odświeżoną, pełną energii, także europejskiej kampanię komunikacyjną Lewicy. Podjęliśmy także decyzję i o tym chciałem Państwu powiedzieć, że nasz kongres dotyczący konwencja, na której przedstawimy naszych kandydatów i kandydatki, listy do Parlamentu Europejskiego, odbędzie się 27 kwietnia. Wtedy spotkamy się, żeby zaprezentować pełne listy naszych kandydatów i kandydatek do Parlamentu Europejskiego. Lewica w tych wyborach będzie szła, jak zwykle w ostatnich latach, zjednoczona pod bardzo ważnym hasłem dotyczącym dwudziestolecia obecności Polski w Unii Europejskiej, pod hasłem dotyczącym tego, jak sprawić, żeby Europa była dla ludzi, była tą odpowiedzią na wiele problemów, których musimy szukać w naszej wspólnocie, która jest gwarantem bezpieczeństwa i dobrobytu Polek i Polaków. Bez zbędnej zwłoki oddaję ster naszej sterniczce, która poprowadzi nas w tych wyborach, Katarzyna Kotula, szefowa sztabu Lewicy do Parlamentu Europejskiego. Pani ministro, pani posłanko, nasza liderko, oddaję głos.
Bardzo dziękuję, bardzo serdecznie dziękuję liderom. Proszę Państwa, za nami bardzo dobra, burzliwa, ale bardzo potrzebna rozmowa i debata na posiedzeniu zarządu. Potrzebowaliśmy tej rozmowy, potrzebowaliśmy tego spotkania także po to, żeby powiedzieć sobie, że zamykamy rozdział dotyczący wyborów samorządowych. Wyciągamy wnioski, ale idziemy dalej, bo już za chwileczkę, już za momencik konkretne kolejne punkty dotyczące naszej kampanii do Europarlamentu. Skupiamy się już dzisiaj na rozmowie o konkretnych kandydatach i konkretnych kandydatkach, ale także na tym, że lada moment ruszymy w całej Polsce ze zbiórką podpisów. Nowa Lewica to jest partia lewicowa, to jest partia, która ma wspaniałe kandydatki, wspaniałe posłanki, wspaniałe ministry, które zarówno w rządzie, jak i w parlamencie walczą o rzeczy ważne dla lewicy. Wyciągnęliśmy wnioski z wyborów samorządowych i wiemy dzisiaj, że musimy także zmobilizować zdemobilizowanych młodych, bo to młodzi, ten elektorat pomiędzy 18 a 29 rokiem życia, ten elektorat, który w głównej mierze głosuje na lewicę, nie poszedł do wyborów samorządowych. Młodzi nie do końca rozumieli, dlaczego mieliby się w wybory samorządowe zaangażować, nie do końca wiedzieli, dlaczego ten samorząd jest dla nich ważny, ale wybory europejskie są zgoła inne. I tak jak mówił Robert Biedroń, Lewica jest wiarygodną siłą polityczną, która będzie mówić o tym, kim jesteśmy dzisiaj, będąc w Unii Europejskiej, jakie korzyści czerpiemy z tego, że za chwilę przed nami ważna rocznica 20 lat bycia w Unii Europejskiej, ale także będziemy patrzeć na to podsumowanie, które trzeba sobie po tych 20 latach zrobić. Unia Europejska mierzy się dzisiaj z wieloma wyzwaniami. Jednym z tych wyzwań, któremu może przeciwstawić się przede wszystkim lewica, i to pokazuje, dlaczego silna lewica jest potrzebna, jest walka z tym prawicowym fundamentalizmem, który idzie przez Unię Europejską i który jest dla nas realnym zagrożeniem. Udało nam się 15 października pokonać prawicę w Polsce. Wygraliśmy wybory. Dzisiaj realizujemy nasze postulaty w rządzie, ale ta kampania do Parlamentu Europejskiego będzie dla nas równie ważna. Już za chwilę będziemy ogłaszać kolejne terminy, będziemy mówić o kolejnych naszych krokach, będziemy ogłaszać, tak jak powiedział tu tutaj Robert Biedroń, kolejne daty. 27 kwietnia ogłosimy Państwu najlepsze kandydatki i najlepszych kandydatów w całej Polsce. I wierzę dzisiaj, ja mam takie poczucie po tych kilku godzinach wspólnego spotkania, że jest wśród nas dobra energia. Nie przez takie burze przechodziliśmy, nie przez takie trudne momenty przechodziliśmy wspólnie, przechodziliśmy razem, przechodziliśmy współpracując. Jestem przekonana i mam takie przekonanie, że jesteśmy gotowi do wyborów. Jesteśmy przygotowani do tego, żeby pokazać Polakom, że mamy dla nich dobrą ofertę w tych wyborach parlamentarnych, o konkretach, o konkretnym przekazie komunikacyjnym, przekazie medialnym pewnie będzie mówiła Państwu posłanka Joanna Scheuring-Wielgus, a ja już cieszę się na tą współpracę nie tylko z Tobą, ale z fantastycznymi kandydatami i kandydatkami, z którymi razem będziemy robić dobrą, świetną, najlepszą kampanię Parlamentu Europejskiego.
Szanowni Państwo, Katarzynie nie wypadało tego powiedzieć, ale na szefową sztabu została wybrana jednogłośnie i wielkie brawa za to. Ja chciałam Państwu powiedzieć, że ta kampania do Parlamentu Europejskiego ona już się zaczęła. Jako pierwsi zarejestrowaliśmy komitet wyborczy. Przypuszczam, że również jako pierwsi przedstawiamy dzisiaj naszą szefową sztabu. Przypuszczam również, że będziemy pierwszymi, którzy zbiorą podpisy i pokażą naszych kandydatów i nasze kandydatki, które będą startowały do Parlamentu Europejskiego. Ale chciałabym Państwu też przypomnieć, wszystkim, którzy nas tutaj oglądają, słuchają, tutaj mnóstwo przechodniów jest i uśmiecha się do nas. Chciałabym też przypomnieć o bardzo dwóch ważnych rzeczach, które tej kampanii europejskiej też muszą wybrzmieć. To Lewica wprowadziła Polskę do NATO. To Lewica wprowadziła Polskę do Unii Europejskiej. To my jesteśmy trendsetterami zmian. To my narzucamy pewne rzeczy, które później, oczywiście się z tego cieszymy, zabierają nam inni, ale to my wyznaczamy pewne kierunki. To my mówimy o tym, o czym ludzie marzą. To my mówimy, czego ludzie potrzebują. I to my w tej kampanii wyborczej do Europarlamentu na pewno Państwa zaskoczymy. I jeszcze jedną rzecz chciałam powiedzieć, która dzisiaj się również wydarzyła, która się wydarza. Nasz przewodniczący partii Robert Biedroń ma dzisiaj urodziny. Na koniec naszego bardzo merytorycznego dzisiaj zarządu gromkimi brawami odśpiewaliśmy mu 100 lat, ponieważ wszyscy możemy jeszcze raz zaśpiewać. <laughs> Już nie. Ci, co mogli, to słyszeli, ale proszę Państwa, ci, co mówią o śmierci lewicy, naprawdę nie wiedzą, że my wiemy, co robimy, wiemy, jakie są potrzeby i wiemy, jak to zrobić, żeby pokazać, że siła jest w nas, a nie u innych.
Dziękujemy bardzo. Czy mają Państwo jakieś pytania?
Czy macie Państwo pytania dziennikarze?
Już wspólną strategię z jak wygląda współpraca?
Będziemy opowiadać o tej współpracy w kolejnych tygodniach. Dla mnie to, co dzisiaj najważniejsze, ja jestem byłym sportowcem zawodowym, tenisistką. Dla mnie ten kolejny mecz właśnie się rozpoczyna. On się zawsze rozpoczyna od tej pierwszej piłki na korcie. Zamykamy drzwi po wyborach samorządowych, przygotowujemy się, strategia, plan działania, wszystko będziemy Państwu wkrótce w tych następnych tygodniach ogłaszać. Bardzo się cieszymy, że jesteśmy dzisiaj pierwsi. Za chwilę poznają Państwo nasze jedynki, nasze kandydatki, naszych kandydatów.
To będą dobre nazwiska, to będą mocne nazwiska, to będą także liderzy i liderki lewicy, którzy już sprawdzili się w pracy w parlamencie, którzy mają wyrobione nazwisko, którzy niosą i które niosą ze sobą konkretne wartości, którzy przede wszystkim swoją pracą udowodnili, że silna lewica jest nam dzisiaj bardzo potrzebna. Toczą się te najważniejsze rozmowy, odbywają się jeszcze dzisiaj spotkania zarówno moje jako szefowej sztabu i liderów z innymi partiami, którymi zamierzamy iść razem w tych wyborach do tej kampanii, do Europarlamentu, ale szczegóły, jeśli Państwo pozwolą, będziemy Państwu ogłaszać dopiero po tych rozmowach.
A w jaki sposób chcecie zmobilizować ten młody elektorat, skoro nie przyszedł w ostatnich wyborach samorządowych, zapomniał teraz w wyborach europejskich?
W ogóle nie przyszedł.
Przede wszystkim ten młody elektorat nie zagłosował na całą koalicję rządzącą 15 października. To są najtrudniejsze wybory do mobilizowania tych młodych wyborców. Ja się bardzo cieszę, że mówimy dzisiaj o edukacji obywatelskiej, bo być może tego nam przez ostatnie 8 lat zabrakło i dzisiaj no, widzimy i widzieliśmy i odczuliśmy boleśnie te skutki właśnie braku edukacji obywatelskiej, bo młodzi ludzie nie do końca rozumieli, jakie korzyści płyną z tego, że pójdą zagłosować w wyborach samorządowych, nie do końca rozumieli, że właśnie w samorządzie jest ta władza, która tak naprawdę jest najbliżej ich. Wybory europejskie to trochę inne wybory, to zupełnie inne okręgi, to inny sposób przede wszystkim liczenia głosów, ale dzisiaj myślę, że będziemy z młodymi ludźmi rozmawiać, będziemy ich także pytać o to, bo oni po prostu urodzili się w czasie, kiedy Polska była już w Unii Europejskiej, to ich głosów nam zabrakło, to o ich głosy będziemy walczyć, to do nich będziemy apelować, to z nimi także będziemy przede wszystkim rozmawiać.
A w jaki sposób panie pogodzicie pracę w ministerstwie z kampanią? Bo no, kampania ma swoje wyzwania, a praca w ministerstwie chyba również.
Proszę się nie martwić, jestem przekonana, że jesteśmy w stanie to obydwie pogodzić. Ja mam nadzieję, że w ciągu kilku dni złożymy, to już pewne, rządowy projekt o związkach partnerskich. To jest także sukces Lewicy, która latami o te wartości walczyła i Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej, czyli ministra Agnieszka Dziemianowicz-Bąk, to jest ministerstwo, z którego wyszło najwięcej ustaw. To pokazuje, ja słyszałam dzisiaj, że mówią o nas prymuski, to pokazuje, że ministry i ministrowie, którzy pracują w rządzie koalicji 15 października, tak naprawdę są bardzo pracowici. Jestem przekonana, że dzisiaj potrzebne nam są wszystkie ręce na pokład. Musimy zawalczyć o silną lewicę i my wszyscy jesteśmy gotowi to dzisiaj zrobić.
Dominika Grabowska, Polsat News. Jeszcze pytanie w związku z tym, co się działo wczoraj. Czy nie obawiają się Państwo, że prace w nadzwyczajnej komisji do spraw aborcji będą się przeciągały w nieskończoność, a jeżeli nie w
To może Arka.
Właśnie chcę to powiedzieć.
nieskończoność, to chociażby na przykład Do wyborów prezydenckich.
To przede wszystkim nasz sukces, ale także sukces szefowej klubu parlamentarnego Lewicy, posłanki Anny Marii Żukowskiej, której koncepcja właśnie polegała na tym, żeby powołać taką komisję, więc myślę, że Anna Maria Żukowska odpowie Państwu na to pytanie.
Rozmawiamy. Spotkania zarządu
To prawda, to ja przedstawiłam Konwentowi Seniorów Prezydium Sejmu to rozwiązanie, które zostało zaakceptowane i zostało też wczoraj właśnie sfinalizowane, zrealizowane. Mam zaszczyt reprezentować Lewicę w prezydium tej komisji i wspólnie z przewodniczącą Łobodą będziemy ustalały strategię, ale też wspólnie z organizacjami pozarządowymi, z aktywistkami, z kobietami, które aborcję mają, mogą mieć, mogą ich potrzebować i które je robią. Tak się umówiłyśmy, jesteśmy umówione na spotkanie także z innymi przedstawicielkami partii, które zasiadają w prezydium i będziemy na pewno robić to wspólnie z kobietami.
No tak, ale nie obawia się Pani, że to się będzie jednak bardzo długo przeciągać ta rozmowa?
Pani redaktor, obiecałyśmy to i to jest naprawdę wymaganie od nas kobiet, które z nami, a my z nimi protestowałyśmy na ulicach, żeby zrobić to wspólnie ze społeczeństwem obywatelskim, żeby ta komisja nie pojawiła się jak meteor i zniknęła, bo nie wiem, czy rozumiem, mam rozumieć, że to jest takie pani oczekiwanie, żeby tak tydzień i już koniec? Chyba nie. W związku z tym ta komisja na pewno będzie pracowała, powoła ekspertki, które się na tym znają, które po prostu wiedzą, jak się przeprowadza aborcję, jakie kobiety potrzebują aborcji. Będzie i wysłuchanie obywatelskie, na to również, to również była moja propozycja złożona panu marszałkowi Szymonowi Hołowni, została ona przyjęta. Uznał, że to jest dobre rozwiązanie, także przed nami jest pierwsze posiedzenie komisji, dalej prace eksperckie oraz prace związane z zorganizowaniem wysłuchania publicznego tych wszystkich projektów ustaw i musimy porozmawiać oczywiście, czy będą one rozpatrywane właśnie tak samo jak na posiedzeniu Sejmu w kolejności wpływu, czy da się to jakoś połączyć. Rozmawiamy o tym z panią przewodniczącą Łobodą. Na pewno to będzie bardzo ważne. Każde posiedzenie tej komisji będzie ważnym wydarzeniem dla kobiet w Polsce.
Pani redaktor, ale czy pani kiedykolwiek widziała, żeby posłanki...
Nie słychać cię. Możesz sobie mówić.
<laughs> Tak.
Pani redaktor, ale czy kiedykolwiek pani widziała, żeby posłanki Lewicy czegokolwiek się obawiały? Nie było nigdy takiej sytuacji. Posłanki Lewicy były zawsze zdeterminowane, żeby o prawach kobiet mówić i to posłanki Lewicy doprowadziły do tej debaty, to posłanki Lewicy doprowadziły do tego, że ta komisja jest i to posłanki Lewicy doprowadzą do tego, że będziemy mieli w Polsce liberalizację prawa aborcyjnego.
Tak.
Znaczy z panem Biedroniem absolutnie potwierdzamy, że posłanki Lewicy po prostu
Są najlepsze.
Zdeterminowane.
rządzą.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie ma. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Idziemy do pracy i przepraszamy jeszcze raz za opóźnienie.
Dziękujemy.